Siemanko, z tej strony ktoś Play Games. I to jest part 2 z tamtego odcinka. Ponieważ chciałem sobie pójść gdzieś i znaleźć jakąś wioskę NPC. Nie? Se idę, idę, idę. Akurat na stack akurat mi wystarczyło, nie? Tutaj mam tak. Nie wiem, dlaczego tak się zrobiło. Tutaj miałem stack tego. Tutaj to miałem na podsadzanie, a to jakby zabrakło. No. I tam gdzieś dalej. Tam gdzieś dalej jest ta. Jest zakręt do wioski NPC. Ja tutaj zrobię timelapse. I zaraz będziemy w drodze. Zaraz będziemy w wiosce. No dobra, już jestem. I patrzcie, tutaj mam piękną wioskę NPC. Czy tam NPC-ów, jak to woli. Nie? Silno. Zniszczyło to? Ja zawsze tak robię. O. Hop. W końcu nie. Hop. Uwielbiam te widoki takie fajne. Happy baba. Chcę tam wejść. O. <laughs> Ale jak się tu woda wylała? Lol. Spoko. Nie, nie uratuję was NPC. Ha, ha, ha. <laughs> O nie.
Ej, sorry. Nie, ja... Pokojowy, ja nienawidzę tych slime'ów. O, właśnie, tu już byłem, nie? Widziałem, co jest w skrzynce. Nie żartuję, nie zdałem. Tu, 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 tu. What the hell? Chlebuś. Jak fajnie. Już tyle chlebusia. <coughs> Na chlebuś. Zostawię im tu. Podzielę. Tak szczerze, to nic mi się nie chce im oddawać za bardzo, ale muszę. Bo nie mam miejsca. O. Spoko. Lecimy. Lecimy dalej. <laughs> Czy wy myślicie o tym samym, co ja? <laughs> Tak. Tak, nie mylicie się. Tak ja to zrobię. Tutaj sobie pozbieram, żeby mieć więcej kobyla. O, spoko. Dobra. Oj, szkoda mi cię, NPC. Oj, szkoda mi cię. Aha! <coughs> I sorry, że ja nie wrzucam za bardzo odcinków, bo tak szczerze, to mam słaby internet i nawet po skonwertowaniu i w ogóle, to mi to się okropnie długo wrzuca. A jeszcze do tego rodzice muszą korzystać tam z internetu. Nie? To nie? <laughs> Karta.